Stary topór farmę miał. Ja, ja. Dzień dobry, cześć i czołem. Yy. Sobota, jedenasta trzydzieści cztery, szesnastego maj. Resource Pack Minimines. No. Tak. I gramy oczywiście kolejny odcinek, dziesiąty na Igrzyska Śmierci, które się zacinają. To mi się nie podoba bardzo. Więc ja zaraz wracam, tylko się tutaj zaloguję. Dobra, już jestem zalogowany. Mamy mało F P S-ów. Fast. V-Sync. Coś tu nie jest tak, jak powinno. Yy. Nie wiem, co to jest mipmap. Dobra. Już jest znacznie lepiej. Da się grać teraz. Dobra. No to jest dziwne. No teraz to już w ogóle jest fajnie, bo się nie zacina ani nic. <coughs> Tak. Ja to sobie tutaj skonfiguruję, prawda? Troszkę. Ma być pod Q. Gdzie jest teraz? I co jest? Jest Optifine tutaj, czy nie ma? Jest. To czemu tu nie ma kontrolki od Optifine'a? Eee. A, zoom jest pod C, a ma być pod kontrol lewy. O. No. Tak ma być.
P V P, P V P, P V P, P V P. No ja nie, nie, nie kupiłem miecza przecież. P V P, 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 P V P. Dobra. Survival Games, y, serwer, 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 serwer dwa. Może być szkło takie ładne. Won napisie z mojej twarzy. Dziękuję. Ładne drewno. Drewno ładnie wygląda. Jest okej. Co tu było? Co to jest? Co tu się dzieje? Liście są brzydkie oczywiście. I mapka, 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 mapka. Nie ma mapki. No to może informacja. Ten odcinek będzie trochę inaczej zrobiony. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce. I F P S-ów jest więcej. <clears throat> Poza tym trochę boli mi gardło. Co to jest? Tak. Resource packi nie działają tak dobrze na y, starych graczy. Stary ten. No, wygląd. Dlatego nie mają ręki prawej i mają głowę na nodze. Kamień też jest ładny. Dobra. No to jedziemy sobie z koksem albo z węglem. Może być topór, niech będzie. Niech będzie, będzie, niech będzie topór. Stary topór może być. Stary topór farmę miał. Ja, ja. Rozjaśnij sobie muszę. Biegniemy sobie tak. Abasisia. Ciebie nie zaczepiam. Stary, albo nie stary. Przydałoby się żarcie. No i koniec! Koniec odcinka. Nieprawda. O, limit crash. Yy.
Nikt nie wyjdzie raczej. No to idziemy kopalnię. Dolina jeden. Znowu dolina. Szymon siedemdziesiąt dziewięć. Dzień dobry. No i tu mamy jezioro dziwne, które dziwnie wygląda. Jakiegoś dziwnego typa, który też dziwnie wygląda. Tak. No. Tak. Go. Go and gone, go and gone, go and gone. Żarcie jest najpotrzebniejsze, bo ostatnio mi brakowało. Dlatego teraz mam strzały, co jest bardzo przydatne, jak ma się łuk. I żarcie. Ktoś mnie goni. Ktoś mnie goni. Oczywiście, że ktoś mnie goni. A jakże, dlatego pobiegnę w drugą stronę. Nie ma sojuszu, co mnie tu? O, jedno żelazo. Dobra, najbliższy gracz jest daleko, więc jest dobrze. Stejki mam. To ja sobie pójdę do tej chatki, Kubusia Puchatka. I zobaczymy, czy coś tu znajdę. Wątpię. Ale... <clears throat> Może jednak bym znalazł coś. No trudno. Nic. Zero. Mniej niż zero. Wiem, że jestem dziwny. Aha. Okej. Pójdziemy tędy. Tędy, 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 tędy. Minecraft Forest. Miecz! Świetnie.
To jest piec. Bardzo fajny. Wygląda jak z modu. Z moda. Z metalurgii. Wygląda jak z metalurgii. Uuu, lepszy miecz. Napierśnik. Poza tym żarcie. Super. Spać nie mogę. Szkoda. Miecz z knockbackiem. A ten jest lepszy? Nie. Po prostu ten knockback, który jest fajny. Knockback jest do walki dobry. To miejsce mi się podoba. I tą rundę zamierzam wygrać, bo mam sześćdziesiąt F P S-ów. Mi się nigdy nie zdarza, jak nagrywam. Jak nie nagrywam, to mam znacznie więcej F P S-ów. Ale kogo to obchodzi, nie? Bardzo mi się podoba ten resource pack. Jedyne, co by się przydało mi, to jest łuk. Łuk bym chętnie wziął. Jaki to będzie... O. O! A, tekstura. No i super, mam Excalibur. Przyda się. Na pewno się przyda. Mhm. Nadal bym łuk wziął chętnie. Goni mnie typek. Nie ma Eniu. Co to ma być? Napad mnie. Nie ma sojuszu.
O, jest łuk. Super. Jeszcze bym go zenchantował. Power. Może być. Trzech graczy. No nie mają sojusz pewnie. Ale runda jest dobra. Ja tam nikogo nie widzę. Oni się do mnie zbliżają. Świetnie. Super. Już powinienem ich widzieć. Oni mnie gonią na sto procent. No i przegrałem. A runda była świetna. <clears throat> Jakie miałem szanse z nimi? No jeszcze oni byli razem. W sojuszu. No dobra, no to koniec odcinka, bla bla bla.